Minęła godzina czternasta pięćdziesiąt trzy i to jest właśnie godzina, w której rozpoczęliśmy rywalizację w ramach drugiej rundy Mistrzostw Polski, Mistrzostw Polskich Samochodowych, Mistrzostw Polskich Samochodów Historycznych i e, Mistrzostw Maluch Trophy. To drugi podjazd wyścigowy i rozpoczynamy nam od rywalizacji małych Fiatów w gościnnej konkurencji, która dołączyła do rywalizacji w ramach G S M P Maluch Trophy w ubiegłym roku w Kielcach. W tym roku również cieszymy się, że ta nasza rodzina się powiększa i wczoraj, i dzisiaj przy pierwszym podjeździe najszybszy Michał Ganek, Kamil Osóbka drugie, a już teraz na starcie Piotr Matuszyk, Krzysztof Lis już pokonuje drugą prostą, prostą za pierwszą patelnią liczącej dwa tysiące osiemset metrów w trasie, która została z biegu do roku wydłużona. W tym roku robiliśmy nowy rekord i ten rekord wczoraj został ustanowiony przez Sebastiana Steca. Dzisiaj ten rekord już stracił swoją ważność. Mamy dobrą zawodnika dosłownie przed kilkudziesięcioma minutami. Minuta dwadzieścia siedem sekund trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcznych. No i liczymy na to, że przy tym dobrym wietrze, dobrej pogodzie, dobrych emocjach i nastawieniu zawodników Tego rekordu uda się uniknąć.
Tak, walka będzie się toczyła dzisiaj o dziesiątki setne i tysiącne sekundy, tak jak w tamtym roku. Powiedzmy to wprost, w tamtym roku już na pierwszych zawodach organizowanych po długiej przerwie na torze Kielcach, mówię oczywiście o górskich samochodowych Mistrzostwach Polski, też kierowcy w tych najszybszych samochodach i wczoraj, i dzisiaj mamy powtórkę. Szczerze mówiąc, nie liczymy na to, bo walka jest zażarta, a im bardziej kierowcy walczą między sobą, widowisko jest ciekawsze.
No i to widowisko będzie nam dostarczać i e, coraz bardziej się rozkręcać z każdym przejechanym samochodem. To ostatni przejazd pierwszego naszego spotkania dwudniowego z G S N, a właściwie trzydniowego, bo już trzydziestego kwietnia rozpoczęliśmy ten nasze spotkanie tutaj na torze Kielce badaniem kontrolnym, odbiorem administracyjnym, co jest nieodłączną częścią każdego wyścigu, bo wtedy sędziowie techniczni sprawdzają e, wszystkie uwarunkowania samochodu, wszystkie techniczne e, specyfikacje. Te samochody są otwierane, podglądane i sprawdzane, czy samochód nie wpływają na zmiany ruchu. Samochód ma wszystkie elementy bezpieczeństwa. Czy programie, w którym nasz zawodnik jest, czyli kombinezon, bielizna, buty, kaski, mają odpowiednie dodatkowe dopiero w określonych takich okoliczności, które czwartego dnia możemy rozpocząć ściganie.
Zobaczcie Państwo, jak widowiskowe są te zawody. Mamy dwudziestu czterech koni zrobił siedemdziesiąt kilka, jak te samochody
No i patrzymy na to, co dzieje się na tablicy. Pierwszy zawodnik to miał trzysta trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden tysięcznych. Poprawił swój przejazd o dwie sekundy z tym, co mieliśmy możliwość oglądać przy pierwszym podjeździe, ale już na szybszy na tą chwilę zawodnik z numerem sto sześć, Jan Lewandowski, dwie minuty sześć sekund, czterysta osiemdziesiąt jeden tysięcznych i też widzimy poprawę i urwane tysięczne sekundy. Na miejscu pierwszym wskakuje bardzo szybko Mirosław Jaguar, dwie minuty trzy sekundy, dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy, ale tutaj ten zawodnik w pierwszą pozycję pojechał szybciej. Co i tak nie zmienia faktu, że w tym momencie naj, i tak Mirosław jest najszybszym zawodnikiem, ale na pewno za chwilę szybciej jeszcze nie będzie. Jeszcze trójką mamy zawodnika Macieja Wielgosza, dwie minuty dwie sekundy, osiemset sześćdziesiąt sześć tysięcy. No i niekwestionowane.
Po czym na metę dojechał Michał Gnany i pozamiatał tabelę.
Pozamiatane. Żaden z kwalifikatorów nie zbliżył się do tej granicy. Minuta pięćdziesiąt trzy i dwadzieścia dwie tysięczne, wcześniej szybszy, minuta pięćdziesiąt dwie sekundy, siedemset dziewięćdziesiąt tysięcznych. No i pewnie jeszcze Oskar Klimek i Kamil Osówka będą mieli czasy poniżej dwóch minut, ale Michał dzisiaj nie pozostawił nikomu nawet pola do tego, żeby zamarzyć o tym pierwszym miejscu. Wczoraj też najszybszy, dzisiaj też, no chyba że będziemy mieć małe zaskoczenie i Oskar albo Kamil no, będą mieli turbo przyspieszenie, bo wiemy, że tutaj i tak te przejazdy są wolne, osiemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę średnia prędkość Michała. Czekamy jeszcze na tych zawodników kończących rywalizację w drugiej rundzie, jeżeli chodzi o Maluch Trophy, bo już na starcie rozpoczną się zmagania samochodów historycznych.
Tak jest, to Honda Civic. Z właśnie kierowcą w kategorii historycznej. Rozpoczynamy od grupy K S cztery, od K S cztery Civic. Pierwszy w grupie D jeden. Oczywiście te czasy będą szersze niż czasy maluchów, ale będą te małe historyczne już.
I tak naprawdę w zupełnie innej specyfikacji mamy żółte migające światło, czekamy aż ostatni maluch przekroczy linię mety i wtedy też będziemy mogli Wam podsumować, podać wyniki końcowe. To są cały czas nie, wyniki nieoficjalne. No i mamy Kamila Osówka, minuta finamy, a oficjalnie trafią do Z T Z, czyli harmonizację, zostaną zatwierdzone przez dyrektora i będziemy mogli uczestniczyć w ceremonii wręczenia pucharów za rozgrywaną wczoraj pierwszą rundę i dzisiaj tą, którą właśnie e, mamy okazję obserwować i być świadkami tej historii, która się właśnie stworzy.
Dwóch zawodników, chyba trzech zawodników, bo Ostatecznie Oskar Klimek dojechał na metę z trzecim czasem i zobaczcie Państwo, wyniki trzech pierwszych miejsc zamknęły się w trzech sekundach i potem spora różnica między trzecim a czwartym.
Wyniki zamknęły się w tych pierwszych trzech miejscach, ale ja już mam wyniki końcowe. I mimo że te podjeździe Kamil Osówka był szybszy od Kamila Oskara Klimka, to sumarycznie czas pierwszego i drugiego podjazdu kształtował naszych najszybszych zawodników w następującej kolejności. Na trzecim miejscu Kamil Osówka, na miejscu drugim Oskar Klimek i na miejscu Michał Gary, czyli ten nasz lider, faworyt, czarny koń tych zawodów, który powiedział: tutaj tor kielecki należy do mnie i tak było wczoraj, tak było dzisiaj. Serdecznie gratulujemy naszym przyjaciołom z Małych Kwiatów i wracamy do historyków. Na starcie Michał Jaglarz z numerem sześćdziesiątym trzecim i z jego kapryśną Hondą. To już dawno ustaliliśmy, że samochód może mieć swoje kaprysy. No i cóż, no i trzeba te kaprysy spełniać i zachcianki. Również Maksymilian Kowal, już pierwszy z zawodników startujących w historykach na mecie, minuta czterdzieści dziewięć i czterdzieści trzy tysięczne sekundy. Charakterystyczna czasów podjazdu Maksymiliana w pierwszym podjeździe wyścigowym też minuta czterdzieści dziewięć, ale trzynaście tysięcy, tutaj e, czterdzieści trzy, bardzo równa e, walka z samym sobą Maksymiliana. No a na starcie z sześćdziesiątką dwójką e, mamy Marcina Chmiela. Konrad Stawowczyk również na mecie, minuta pięćdziesiąt dziewięć, trzysta czterdzieści siedem tysięcznych. Piotr Jurkowski, Automobil Klub Biecki B M W trzysta osiemnaście, już przygotowany do startu. Tak, cichutko, cichutko, coś gdzieś bardzo piszczało w samochodzie Marcina. Grzegorz Pasterak z numerem pięćdziesiąt dziewięć.
Malec na mecie, dwie minuty szesnaście sekund.
Coś musiało się wydarzyć, bo ten czas yy, długi.
No, mamy długi czas, ale patrzymy na e, Mikołaja Glasza, minuta pięćdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt sześć, czyli jednak też znowu zmiana, też urwana sekunda od pierwszego podjazdu wyścigowego. Mamy progres, mamy e, zaspokojone kaprysy Hondy, czyli e, zaczęliście go dodawać. Dobrze, że teraz na początku sezonu uda e, się znaleźć pomysł, która przełoży się na kolejne poprawy czasów już na kolejnych rozgrywanych rundach. Adam Gładek podjechał. A w tym momencie Piotr Sikorski na drugim miejscu, minuta pięćdziesiąt sekund, siedemnaście tysięcznych. Michał Jadnasz, minuta pięćdziesiąt pięćset osiemdziesiąt sześć, a na starcie Mateusz Przychocki.
Bo te czasy zamykają nam się po sekundy. Rywalizacja trwa, to już drugi podjazd wyścigowy. Ostatni dzisiaj podjazd, w którym mogą Państwo podziwiać kierowców.
Mówimy również o tym, że ta rywalizacja jest pomiędzy zawodnikami w poszczególnych grupach, klasach i w klasyfikacji generalnej, ale oni też sami ze sobą rywalizują, bo poprawiają te czasy z przejazdu na przejazd. To jest też duży progres w pokonywaniu tej trasy, w przełamywaniu tej bariery strachu i faktycznie to jest bicie też własnych rekordów na każdej trasie po raz kolejny i od nowa. Taki Marcin Gierek poprawił swój czas, ale już teraz bardzo szybko na miejsce pierwsze Piotr Jurkowski wskoczył. Minuta czterdzieści siedem sekund trzysta osiemdziesiąt tysięcy. No tutaj troszkę wolniej pojechał Piotrek od pierwszego podjazdu treningowego, ale naprawdę to też jest tylko, nie, przepraszam, tak, troszkę wolniej o pół sekundy. Mamy podwójny czas startu, jak to zwykle u Adama Garbacza. On nam tutaj daje chwilę na to, żeby pocieszyć się nim na starcie. A jednocześnie nowa Honda Civic i tuż za nią Grzegorz Waligóra, Volkswagen Golf przygotowany i czekający na to, aż P K W odpali dla niego zielone światło. Normalnie zawodnicy startują co trzydzieści sekund, ale ta przepustowość trasy tutaj pozwala na e, modyfikację tego czasu i zawodnicy mogą po prostu ciut szybciej, e, bo e, mamy tutaj nie, nie tylko dobrą widoczność, ale te długie odcinki proste, gdzie zawsze w razie jakiejkolwiek awarii zawodnicy i kierowcy mogą się schować.
Proszę Państwa, jeszcze tylko pięć samochodów Rywalizujących sobą w klasie historycznej. Też wiemy, że jazda na dwa tysiące roku to przecież samochodów, które kiedyś ścigały się na trasach wyścigowych. Mamy szansę, mamy okazję jeszcze nie raz.
Tak, moi drodzy, kiedyś były rozgrywane takie zawody na jazdę na regularność i myślę, że śmiało można powiedzieć, że faktycznie nasi zawodnicy jeżdżą bardzo regularnie, bardzo podobnie. Te czasy są praktycznie takie same, niwelują je o kilka tysięcznych sekundy, więc w takich zawodach mogliby wystartować, ale to również ma przełożenie, że albo urywamy dużo, albo jedźmy przynajmniej taką samą prędkością, takie same czasy, jaki mieliśmy w poprzednim przejeździe, więc tutaj, jeżeli sobie to porównamy, to praktycznie jota w jotę, jeżeli nie lepiej, to przynajmniej tak samo. Z numerem pięćdziesiąt dwa jeździ Marcin Przybyszewski, który był najszybszy w historykach w przejażdżce w podjeździe. Rafał Smyga z pięćdziesiątką jedynką, a na starcie Janusz Jania, który zamyka nam tą stawkę. Adam Garbacz już na mecie, minuta czterdzieści osiem sekund sto osiemdziesiąt dwie tysięczne. No i Adam również poprawił swój czas przejazdu z pierwszego podjazdu o e, czterdzieści osiem. No i mamy Janusza Janię, który na numerem historyków. Na trasie samochód naszego partnera.
Autoruch Kielce, jest to polska produkcja Jajko. To właśnie samochody Jajko można oglądać z drugiej strony przemysłu. Zdecydowanie warto, polecamy. My z Anią oglądaliśmy i jesteśmy zachwyceni tymi samochodami. Są naprawdę świetnie wykonane, świetnie wyposażone.
Bardzo fajny design, nie tylko na zewnątrz, ale i w środku. Myślę, że to też będą samochody, które będą budzić trochę sensację na polskich drogach, bo są nowością, która przyciąga wzrok, więc warto się dzisiaj jeszcze przyjrzeć. No i mamy pięćdziesiątką dwójką Mateusz Wróbel pierwszego Bartka Przybyszewskiego i to jest minuta czterdzieści trzy sekundy sto siedemdziesiąt dwie tysięczne, trzysta tysięcznych sekundy. Nasz poprawił Teraz jaka będzie odpowiedź Janusza Jani, czy wskoczy na dwójkę, na drugie miejsce, czy też no, będziemy, mamy Rafała Smyka, minuta czterdzieści sześć siedemset sześćdziesiąt dwa tysięczne. Rafał poprawił swój czas. Rafał z piątego miejsca przeskoczył na tą chwilę na miejsce drugie i jeżeli sobie porównamy, to był bardzo podobny czas, minuta czterdzieści sześć siedemset siedemdziesiąt trzy, a teraz siedemset sześćdziesiąt dwa tysięczne. Czekamy na Janusza.
dziewięć. Taki czas zanotował Janusz Jania w drugim podjeździe wyścigowym. Sprawdźmy zatem wyniki końcowe.
No i na wynikach końcowych Rafał Smyka wskoczył na trzecie miejsce, trzy minuty trzydzieści trzy sekundy pięćset trzydzieści pięć tysięcznych. Drugi Janusz Jania, trzy minuty dwadzieścia dziewięć sekund dwieście tysięcznych. Pierwszy Marcin Przybyszewski. No i e, Rafał e, dzisiaj zostawił wczorajszego zdobywcę trzeciego miejsca na miejscu czwartym. E, Jarosław Zawadzki musi odjechać, oddać miejsce na podium na rzecz Rafała. Gratulujemy e, bardzo serdecznie wszystkim, którzy ukończyli historyki. Sprawdź, jak nam się to w kategorii H S cztery. Pierwszy Piotr Jurkowski, Maksymilian Kowal drugi, przypominam, to młody zawodnik, Piotr Sikorowski trzeci. No i w klasach D jeden Maksymilian Kowal na miejscu pierwszym, Piotr Sikorowski na miejscu drugim, Michał Wiatrak na miejscu trzecim. D dwa Piotr Jurkowski pierwszy, Marcin Chmiel drugi. W H S sześć mamy zawodników, którzy ukończyli zawody na swojej rywalizacji. Pierwszy Marcin Przybyszewski, Janusz Jania drugi, Rafał Smyka trzeci i w klasie E jeden Mateusz Przychocki, Adam Gładysz drugi, Grzegorz Pasterak trzeci, E dwa Adam Garbacz na miejscu pierwszym. Moi drodzy, to już jeszcze mamy E trzy, Marcin Przybyszewski pierwszy, Janusz Jania drugi, Rafał Smyka trzeci. I tak nam się zamyka druga runda górskich samochodowych Mistrzostw Polski Samochodów Historycznych. To są wyniki nieoficjalne.
Dzisiaj po torze jeżdżą kierowcy licencjonowani, a przed Państwem B M W M dwa. To jest samochód wystawiony przez S J S. To jest samochód, którym i Państwo mogą się przejechać po tym torze. Może nie dzisiaj, może nie jutro, ale jeżeli będą Państwo zerkać na stronę internetową S J S-u i toru Kielce, to tam na pewno będzie taka informacja, kiedy tymi supersportowymi samochodami można po torze jeździć. Mało tego, dzisiaj można też otrzymać piętnaście procent zniżki na taki przejazd, choćby tą M dwa. Zapraszamy na stoisko S J S, tam wszystkim, wszystkich informacji udzielą Państwu instruktorzy.
A jeżeli złapaliście bakcyla, jeżeli chodzi o motosporty, to właśnie na tym torze odbywa się bardzo wiele imprez sportowych. Kolejna już jutro, to będzie Puchar Wiosny, więc serdecznie na niego zapraszamy. A ten Puchar Wiosny to rozgrywany jest w samochodach rajdowych, w driftach. Opowiedz nam, Kuba, trochę o tym, mamy chwilę czasu, żeby też Państwa zachęcić, że jeżeli nie macie planów na majówkę, a chcielibyście tą majówkę w klimacie i zapachu benzyny dalej kontynuować, to jest taka możliwość właśnie tutaj.